Witam Państwa, jesteśmy tu w Nieporęcie, tak jak w każdym roku robiliśmy pokazy dla naszych klientów, ogólnie sklepów w Polsce. No, ja jestem odpowiedzialny na sprzedaż na ten region. Ogólnie siedzimy w Niemczech, w Monachium. No, w tym roku, tak jak zawsze, dużo, dużo nowości, około 800 nowych produktów mamy w naszej ofercie na następny sezon. I dodatkowo nie tylko DAIWA-CORMORAN, nasze marki też dystrybuujemy od ostatniego roku marki jak Korda, Guru, Mainline i Delkim, najwyższa półka, produkty na łowienie karpiarstwo z Anglii. Bardzo dobrze to było przyjęte i myślę, dużo klientów to też poczuło lepszy dostęp tych produktów na polski rynek i mogą chyba być zadowolone z tego powodu. No i też się rozwijamy dalej. Będziemy dystrybuować produkty na spinning, ogólnie z Japonii, najwyższa półka jakościowa na świecie, no, przynętów, ogólnie Megabass. Myślę, to też jest dobra możliwość dla polskich wędkarzy, którzy na pewno ten sprzęt już znają, go dostać dostępne w polskich sklepów i nie muszą go ściągać gdziekolwiek z jakichś innych krajów. Zachęcam każdego wędkarza, każdy, co jest związany z tej branży, z tą pasją, przyjść na targi w Poznaniu, Rybomania. Tak jak się okazało w ostatnim roku, to był bardzo duży sukces. Firma DAIWA-CORMORAN, Korda, my byliśmy obecnie na tych targach, tak jak obiecałem. Myślę, ludzie cię mogli sprawdzić, że nasza oferta jest bardzo ciekawa i szeroka. Ja znowu zachęcam w tym roku przyjść na te targi, bo oczywiście targi się rozwijają. To, co ja widziałem w planach, bardzo ciekawa rzecz. Oprócz dużo, dużo firm, co będą w tym roku obecnie, co w ostatnim roku nie byli, to znaczy, to będzie też bardzo ciekawa rzecz dla każdego. Ofertę sprawdzić, produkty porównać, nie tylko czytelnie do ręki wziąć, bo w sumie to jest wędkowanie, to nie jest teoria, to jest praktyka. Ja mogę tylko powiedzieć, my mamy wszystkie produkty z bardzo wysokiej półki, technologię tam jako producent sprzętu wędkarskiego, których dużo nie ma na świecie. Wiemy, o czym rozmawiamy, my mamy naszych inżynierów, naszych ludzi tam, każdy jest zachęcony przyjść, pytanie podać, wszystko zobaczyć, i się przekonać, że jest warto, może trochę więcej pieniędzy wydać, a nie tylko to, czy zapoznać z naszą szeroką ofertą, nie tylko DAIWA, Cormoran, tak jak powiedziałem, Korda, Guru, Mainline, Delkim i w tym roku sprzęt Megabass.
Dlatego ja mogę tylko Państwa zapraszać na wystawę Rybomania. No i bardzo się cieszyłem Państwa tam spotkać osobiście. Dziękuję bardzo.